2008 rok, zostało do końca 8 minut. Jest to rok podsumowań. I chcę powiedzieć, że ten rok 2008 dla gminy Miasteczko Śląskie był rokiem wyjątkowym i bardzo dobrym.
Jak wspomina pan pana świętej pamięci już Bronisława Drozda, byłego burmistrza Miasteczka Śląskiego?
Ja pamiętam czasami podczas różnych służbowych <laughs> podróży czy wyjazdów, to czasami nawet aż to, co go charakteryzowało, jak inni go opisywali, że potrafił godzinami mówić o sprawach publicznych. Także dla niego służba na rzecz innych była ważniejsza często niż swoje własne dobro, dobro osobiste, dobro prywatne.